Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy drugiego czerwca. Troszkę mamy tu roboty. Może po kolei Wam pokażę. Słuchajcie, tutaj mamy wymianę akumulatora. Technik już przełożył. Tutaj mamy stary, jeszcze oryginał. Wkładamy zamiennik Warty. To jest dobra informacja, ponieważ Warta jest przypisana już w program. Nawet zapytanie jest, czy jest to zamiennik Warty, także oczywiście A G M wersja. No i została jeszcze tylko do tego adaptacja, więc to będzie na tyle. Tutaj mamy tą kończoną X pięć. Co tu mamy po drodze? Po drodze, słuchajcie, mamy X pięć kolejną, poprzedni model. Tu są prace serwisowe, olejowe. Do tego problem z zawieszeniem, to też będziemy jeszcze robić. Tutaj mamy, jak widzicie, G L A w pakiecie A M G, tego nowszego. Tutaj jest ten starszy model. A na hali, no poza tym, że poza tym, że tu jeszcze mamy M L A X pięć, w której robimy rozrząd. W M L-u, słuchajcie, jest wymiana sterownika całej pompy A B S-u. Tu już jest wyjęta. Tak wygląda stara. Problem tkwił w tym silniczku, on się zacina, pojawiają się błędy A B S, E S P. Tutaj jest wiązka od tego, który żeśmy zakupili. Jest już przełożony, znajduje się w tym miejscu dokładnie. Pozostało nam tylko odpowietrzenie i dokodowanie modułu. To jest Mercedes M L W sto sześćdziesiąt cztery, trzysta pięćdziesiąt benzynowy silnik. Także przystępujemy do pracy odpowietrzenia całego układu i dokodowania tej pompy. Może przejdziemy w międzyczasie do X pięć. W X pięć całościowo mamy duży serwis. Jest to samochód, który został nabyty przez następnego właściciela i tutaj robimy profilaktycznie rozrząd, rozrząd, kolektor, serwis cały olejowo. Do tego jeszcze dochodzi skrzynia. No i mała ciekawostka dla Was odnośnie tej X pięć. Zobaczcie, tak wygląda kolektor. Zobaczcie, jaka profesjonalna regeneracja. Poklejenie, połamany, jakąś blachę wstawili. Eee, kolektor jest cały w oleju. Przepustnica również. Od góry zaciekał aż spod kolektora. Wyciek był, zaciekał na przepustnicę. No i teraz najważniejszy, co żeśmy patologii zobaczyli. Zobaczcie, tu idzie od przewód od e, skrzyni.
Tędy wchodzi, tu był zapięty, natomiast tutaj, zobaczcie, suchutko. I co nasz technik znalazł? Ten dolny przewód, dokładnie ten, nie był w ogóle wpięty. Ja nie wiem, jak to chodziło. Być może, że z tego wychodziło po prostu ciśnienie jakieś dodatkowe, co chlapało. No a tak ogólnie wygląda. Chłodniczka jeszcze będzie do zdjęcia, to na pewno. Czyszczenie gniazd wszystkich. No i będziemy zdejmować później pokrywę. Zobaczymy, jak wygląda rozrząd. Czy jest mocno wyciągnięty. Lampeczkę wam zapalę. Jest. O, tak wyglądają gniazda. Wszystko zalane. Już mamy dzień odbioru. Jeszcze pozostało nam umyć samochód. Słuchajcie, elektronika ładnie wyszła. Mamy tylko jeden błąd, już wam pokazuję, co to jest.
Jest to czujnik powietrza obiegu A U K. On jest przepalony, po prostu należy go wymienić na nowy. Klient już to zrobi we własnym zakresie. Taki czujnik, jakbyście chcieli wiedzieć, w A S U kosztuje około czterysta złotych. A wracając do całości, słuchajcie, mieliśmy troszkę przygód z tym samochodem, bo tu była e, profilaktycznie wymiana tylko rozrządu, a skończyło się, zobaczcie na czym. Tu mamy górną e, pokrywę wałków. Zobaczcie, w tym miejscu jest pęknięta. E, Tu jest szósty wtrysk się znajduje. Poprzedni serwis, jakiś warsztat, nie mógł go wyjąć. E, Walili młotkiem, po prostu żeby go rozruszać. No i taki jest efekt w postaci pękniętego, pękniętej obudowy. Dodatkowo została uszkodzona, ale to już nie przez to, chociaż też bardzo możliwe, bo w tym samym miejscu pokrywa górna też była pęknięta, wyciekało z niej. Biorąc pod uwagę, że odma tu jest zespalona, no to i tak trzeba było wymienić, bo tam był wyciek z rurki odpowietrzającej odmy. Uszkodzony był E G R, a dokładnie A G R w tych nowych B M kach to się nazywa. Co tu mamy? Cały zestaw rozrządu, tutaj mamy wszystko. Poduszka była wymieniona, świece, sterownik świec. Tu jest stara miska do skrzyni, olej w skrzyni był robiony. Co jeszcze Z F A, tak? Wszystko z oryginału oczywiście. Skrzynia ze śrubami, ze wszystkim. Co tu chciałem wam powiedzieć? Efekt tu jeszcze widzicie. Zaciekająca woda na ten szósty wtrysk to jest efekt tego łączenia tu na podszybie. Dosyć często się to zdarza. Tu dodatkowo jeszcze było połamane te podszybie, więc my zrobiliśmy to na tyle, ile można, no bo nie jest na chwilę dostępne. Nawet w A S O trzeba czekać do czternastu dni, więc po prostu tak to zostawiamy z tą informacją dla klienta. Kończymy procedurę odpowietrzania pompy. Zostało dwadzieścia sekund. Słuchać, jak pompa chodzi. Dalsza część procedury odpowietrzania. X pięć gotowa jest już do odbioru. Podsumowanie takie samochodu. Co chciałem wam powiedzieć? No naj, naj, największy defekt, który żeśmy taki wykryli, który nie był planowany defekt, usterkę po poprzednim warsztacie, to jest ten pęknięta górna pokrywa wałków.
Efekt stukania we wtryskiwacz jakimś młotkiem, urządzeniem, czymkolwiek, nie wiem. Po prostu na siłę ktoś wyciągał. Nie liczył się z tym, jakie mogą być konsekwencje tego. I tu czekamy na klienta do odbioru. Za chwileczkę powinien się zjawić. Także kończymy ten temat z tą X pięć, a idziemy dalej do tej. Tutaj jest problem z poziomowaniem. Hmm, zaczynamy z tym działać sobie. Dodatkowo cały serwis olejowy plus wymiana hamulca, jak dobrze pamiętam. I jeszcze taka ciekawostka. Tu mamy kolejną X pięć. Słuchajcie, tutaj padł silnik całkowicie, prawdopodobnie panewki, może wał. Zobaczymy, będziemy rozbierać. Więc z tego coś począwszy też troszkę nagramy. No to by było na tyle. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia w następnym materiale.